Mordeczki, jeszcze na szybkości odnosząc się do tego, co się działo na konferencji Fame MMA, na szybkości przedstawię, jak to widziałem ze swojej perspektywy i nie będę potrzebował 50 Instastory, żeby powiedzieć, jak ja to widziałem, ale chłopie, nawet już od samego tego zaczynając, to jak ty pierdolisz w tych wywiadach, te wszystkie głupoty, to żeby cię zrozumieć, to trzeba sobie zwalniać na YouTubie tempo, więc już samo to mogłeś wykorzystać w tym Instagramie i nagrać to troszeczkę szybciej, a nie, że cały dzień coś na mnie nagrywałeś i później ja musiałem tych głupot słuchać, ale już więcej nie będę słuchać, już mam to w dupie, już mi się więcej nie będzie chciało odnosić, więc to powiem raz i tyle będzie. Po pierwsze, ja sam do ciebie podszedłem, więc co ty pierdolisz o jakimś uciekaniu? Ty mi zajebałeś placha sam i pierwsze co zrobiłeś, to się cofnąłeś, zacząłeś spierdalać tak naprawdę. Zaraz to podlinkuję.
Się wydaje, czy aż go tak lekko przymroczyło jakby?
Przymroczyło go, pa, pa.
Tak jakby zatańczył na nogach, co?
A coś tam jeszcze, patrz.
Ale dziwne, patrz, bo strzelił mu i zaczął uciekać do tyłu. No nie? I cofnął się.
Później ochrona do ciebie przyszła i cię wypierdolili z hali za robienie patologii. A nie próbujesz insynuować, że ty wyszedłeś, żeby czekałeś tam na mnie, żebyśmy się mieli pizgać na zewnątrz. Ja ci powiedziałem, gdzie możemy się pizgać, mówiłem to już Wojtkowi, to drugi albo trzeci raz już oficjalnie. I kolejna rzecz, to ciebie po prostu wypierdolili za robienie patologii z tej hali, a nie dlatego, że ty wyszedłeś i na mnie czekałeś. Więc nie wiem, czy ty sobie <clears throat> dopowiadasz. To jest kolejna rzecz. Szklane oczy to ty miałeś w programie, jak się spokałeś przed całą Polską i to było mega pizdowate i chujowe, mordo. Miłego imprezowania w tym Warsaw Shore i tylko ja mam taką w sumie nadzieję, że produkcja tobie nie przyniesie czegoś do zjedzenia. Pozdro, elo.
Dobra, mordeczki, mi podsyłać tego dzbana, że tam coś mówi, że ja mu zajebałem listę, uciekałem. Obejrzyjcie sobie, dobrze filmik sobie obejrzyjcie, bo ten dzban tam udostępnił. Tam jakieś kurwa łby od niego tam też coś tam udostępniałem, że ja się uciekałem niby, nie? Słuchajcie, łby i Maciek łbie. Cofnąłem się do tyłu, obejrzyjcie dokładnie filmik. Cofnąłem się do tyłu, schowałem zegarek w kieszeni i powiedziałem, chodź ty kurwo na dwór. A ty co zrobiłeś? Osrałeś się w gacie, stać jak na ciota osrana, a mi ochrona wyprowadziła, bo się bali o ciebie, ty cioto jebana, czeku. Ale chłopie, ja nie będę się odnosił do ciebie. Spotkamy się znowu twarzą w twarz i znowu będziesz miał łezki w oczach jak taka ciota. Jebany debilu. Człowieku, ty ciosy wprowadzasz, że jak? Ja bym miał porażenie mózgowe, ty jebany debilu. <laughs> Pozdro, idioto. Także zobaczcie na filmie, jak uciekałem. Cofnąłem się do tyłu, widzicie na filmiku, że schowałem coś do kieszeni. Schowałem zegarek, żeby się nie rozjebał i mówię, chodź na dwór, cioto. Bo nie będę jazdy robił oczywiście na konferencji. A ta ciota pizda, widzieliście, ja idę do przodu, chciałem wyjść na dwór, a mnie za chwilę ochrona wyprowadziła.
I tyle było, a ta ciota została. Ja czekałem. <laughs> Maciek, sam się gubisz w tych swoich kłamstwach, ale dostaniesz na pizdę jeszcze, spokojnie. Nie raz dostaniesz na pizdę jeszcze. Także buziaczki.
To skup się na walce, kurwa, z Arkiem, a potem będziesz się sam do mnie. Już mogę powiedzieć? Skończyłem? Słuchaj, jeżeli jesteś pewny tak swoich umiejętności, że jesteś taki zajebisty.
Z nim jest tak, on jako jedyny Fejmu, jako jedyny sobie wszystkich podkłada pod siebie.
Nagrałem to.